Na drugim festiwalu Infosys Bollylodz Kino Letnie.
Festiwal nam się udał i stąd kontynuacja. Chcemy go dalej rozwijać w następnych latach. Wszystkich chętnych zapraszamy do gry w carrom, popularna gra, gra planszowa indyjska. E, oprócz tego o dwudziestej trzydzieści będzie projekcja filmowa, film Naprzód Indie.
To jest gry, taki rodzinne gry, tak jak e, to się nazywa hinduski biliard. To się, tak jak biliard się gra kijem, to normalnie rękami się gra i tam jest taki striker, to się nazywa taki kółka i tym się bija kaps, e, krążki są, tak wygląda jak, jak kapsel. To się normalnie tak jak biliardy wrzucasz do, e, bijać do dro, dro, drogi. I, ci, i tam to jest gry tak, że cztery osoby można grać, dwie osoby można grać i to jest tak, że e, każdy uczestnik ma swoje dziewięć krążek, jeszcze czerwone. I ta czerwona jest tak, że musi pan potwierdzić ten czerwony, bijąc swojego kapsla. Tak, tak. To jest taki hinduski potrawy, tak jak lollipop jest. To jest taki sikonski, panirowany kurczak, e, smażony na głęboki oleju i to jest bardzo smaczne. Drugi mamy veg pakora, to jest taki, e, veg pakora to jest takie różne warzywa, e, częściami jest smażone na głęboki olej. I chicken pakora, to samo, tylko chicken pakora jest kurczak i tamten są warzywa. Chicken pakora to jest od kurczaka. I my mamy jeszcze mango lassi, to się nazywa, to jest hinduski jogurt mango. Mango to jest król owocu i to jest mango lassi. To się robią jogurtem specjalny i taki mamy potrawy dzisiaj.
Planujemy szereg atrakcji, będzie między innymi taniec bollywoodzki, będzie sztuka wiązania sari, e, będziemy mogli e, posmakować e, hinduskiej kuchni, no i oczywiście pokazy filmowe.